Siemano, siemano widzowie, witam was w kolejnym odcinku z Pet Sim dziewięćdziesiąt dziewięć. A w dzisiejszym odcinku tradycyjnie zrobimy sobie opening, a mianowicie to, co wam ostatnio mówiłem, otworzymy sobie trzydzieści trzy Adventure Loot Boxy za łączną wartość prawie pięćset milionów gemów. No i zobaczymy, czy uda nam się dropnąć Huge Firefly'a. Także ty, drogi widzu, bez przedłużania strzel koniecznie tutaj łapkę w górę, subskrypcji, zapraszam cię do oglądania. A ja już bez przedłużania, widzowie, ja wam nie będę dzisiaj przedłużał, ja to po prostu otwieram i trafiam Huge'a, jak? Zacznijmy sobie od jednego takiego skromnego gifcika, bo kiedyś otworzyłem z jednego Huge'a i zobaczmy, co tutaj mamy. sto krystal kluczy, okej, dwa miliony gemów. No nie ma tragedii, otworzę je sobie przynajmniej, nie ma tutaj tragedii, nie powiem, że nie. Ile taki jeden gift nas kosztuje dokładnie? czternaście przecinek dwa miliona, tylko że ja z takiego gifta dawałem piętnaście szesnaście milionów, bo rzadko kiedy spotkałem za cenę rapu. Zwłaszcza, że jeszcze przed sekundką te gifty kosztowały po piętnaście prawie milionów, czternaście przecinek pięć. Także trochę spadły z rapem. Pokażmy w ogóle widzom, co tu jest w środku do zdobycia. Co my tu mamy? Mamy tak, huge'a, jak widzicie, no z tych pierwszych rzeczy są te, te krystal klucze. Co tam dalej będziemy mieli? Tu mamy jakąś panda bucha, mamy kolejne klucze, piniatki fajne, piniatki akurat bym przyjął. Tu mamy tornado, poteczki, secret klucze, jakieś tam cześciki, no i najważniejsze, tu wędka, łopata, overload i te jajko, które jest tutaj chyba moim zdaniem najcenniejsze, nie licząc huge'a oczywiście, bo to jajko, ile one w ogóle teraz na ten moment może kosztować? Jakby to sprawdzić? Musiałbym iść na trading. A jakby no teraz ciężko iść na trading, więc obstawiam, że ono może kosztować coś w granicach dwustu milionów gemów, więc one dużo by nam tutaj oddało i liczę, że chociaż ono dropnie, jeżeli nie huge. Ale na huge'a bardziej liczę. Uwaga, co będziemy mieli? dziesięć, dwadzieścia, dwadzieścia piniat, dwadzieścia lucky bloków i huge. Ajajaj, niestety bez huge'a. Ale okej, piniatki się przydadzą do niszczenia. Ja dzisiaj na nic nie będę wybrzydzał, powiem wam. Na nic, totalnie na nic. Jak nie wyleci huge, trudno. Cokolwiek wyleci, i tak jestem szczęśliwy. Let's go dalej. Lecimy trzeci cześcik. Z trzeciego cześcika chyba to samo, chociaż nie, dobra. Tutaj coś innego. Piniatka, krystal klucze, lucky bloki i mini chesty. Szkoda, że nam aż tak bardzo to nie zwraca, bo tu niecałe dwa miliony mamy. Ale dobra, otwórzmy sobie może tym razem cztery naraz. Dobra, lecimy cztery naraz. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. cztery naraz gifty. Proszę bardzo, proszę państwa, co mamy? sto potek, okej, sto potek mi się przyda. Tych kluczy mogło być trochę więcej. No, tutaj kiepskie otworzenie było, kiepskie otworzenie było. Dobra, lecimy jeden taki i jeden, oj, zdążę. Dobra, jeden z lewej jeszcze. pięćdziesiąt tych, dziesięć tych. Nie za dobrze. O, mamy łopatkę, let's go, siedemnaście milionów, dobra. Fajnie, łopata mi się przyda akurat. Ma, chociaż mam już jedną, ale dobra, no co, będę pracował na dwie łopaty jednocześnie. To otworzenie powiedziałbym, że było na plus. Z prawie dziesięciu giftów jedno już było na plus. Jeszcze tylko takie trzy łopaty i może huge i będziemy dogadani, panie Prestonie. sto krystal kluczy, no to było szybkie otworzenie, nie ma co gadać. To co? Jeszcze tutaj jeden i jeszcze z drugiej strony jeden sobie otwórzmy. Zobaczmy, sto potek, fajnie. Ja z potek będę zadowolony, wam powiem. Spotki mi się przydadzą do gry.
Piniatki, tu chyba będziemy mieć dwie piniaty i dwie lucky bloki. Tak, mamy tak jak powiedziałem. Ile w ogóle tych potek mam teraz na damage? trzysta trzydzieści siedem. No, myślę, że na dłuższy okres będzie mi starczyło tyle potek. Chyba że je ulepszę na te jeszcze lepsze, jakie są. Dobra, wchodzimy do ekwipunku, otwieramy dalej, nie gadamy, bo jeszcze dwadzieścia jeden giftów przed nami. Jeszcze mamy dużą szansę na huge'a, let's go. Jednego dropnąłem i może drugi zaraz tu się pojawi. No dzisiaj póki co jeszcze nie ma drugiego, ale, ale jeszcze może być, jeszcze może być, także kolejna czwóreczka. Let's go, let's go, huge'ik, wierzę w to i panda but, dobra, jest panda budka, dwa miliony, dużo piniat. Najważniejsze jest panda budka, wiecie doskonale dlaczego. Pandy są najlepsze, pamiętajcie. Przy okazji ja ten odcinek nagrywam przed update'em, więc możecie napisać w komentarzu, jak oceniacie nowy update, bo no jak wyjdzie ten odcinek, no to już on będzie. Jestem ciekawy waszej opinii. Tak samo jak jestem ciekawy, czy dropnę teraz huge'a. Uwaga, jeden gifcik. Podskakuję i dropię huge'a. Pół! Huge'ik! Ajajaj, niestety troszeczkę brakuje do huge'a T N T, no nie no, mogli dać chociaż T N T Create'y. Kto w tych czasach w ogóle używa T N T? piętnaście giftów, czyli ponad połowa openingu za nami. Lecimy dalej, lecimy dalej, zobaczmy, zakręćmy się. Krystal klucze, no dobra, nie gadamy, cztery naraz tym razem, cztery naraz, lecimy, lecimy, nie śpimy, zobaczmy. No, takie szybkie cztery były, bym powiedział. Krystal kluczy dwieście sztuk, mini chestów sto sztuk i tam były daycare chyba sloty. dziesięć giftów nam tylko już zostało. Może ja takiego Titanic Christmas gifta jednego otworzę, a czemu by nie? Może dobijemy do właśnie openingu za równe pięćset milionów, bo tu mieliśmy chyba czterysta siedemdziesiąt, taki gifcik prawie trzydzieści warty, więc otwórzmy sobie jednego takiego Christmas gifta. Zobaczmy, może akurat Titanic poleciałby, no śmiałbym się giga. No zobaczmy, zobaczmy, co z tego gifta było. No, to jest tragedia, no <laughs> powiedzmy sobie szczerze, trzydzieści milionów, żeby zwróciło nam się, nie wiem, uznajmy nawet, że milion. No tutaj nie siadło, no ale dobra. Jednego mogłem sobie takiego pozwolić, żeby otworzyć. Lecimy dalej, lecimy kolejny gifcik. No liczę na tego Firefly'a, wam powiem, liczył, liczyłbym. I powiem wam, że fajnie jakby dropnął Rainbow Shiny, bo wtedy byłbym ultra bogaty i pewnie bym mógł wymienić za parę Titaników. No ale można tylko pomarzyć o takim huge'u. Można tylko pomarzyć niestety, chociaż <laughs> Daycare sloty, dobra, to jest w ogóle najgorsze otworzenie, dwieście koła. Za gifta wartego piętnaście milionów. No dobra, to było najgorsze otworzenie chyba. No i co, zostało osiem Adventure Loot Bugów. Chcę zrobić coś takiego, że otworzyć szybko, tylko nie no, po dwa zdążę maksymalnie. I uwaga, huge'ik, T N T Create i sto Crystal Kluczy. No dzisiaj powiem, to nie jest mój szczęśliwy dzień ewidentnie, więc zmieńmy sobie miejscówkę. Może idźmy do Kitusia tradycyjnie. Siemano bratku, witam cię cieplutko ziomeczku. Lecimy teraz może cztery naraz, trzy naraz. Otwórzmy sobie te trzy naraz. Zobaczymy, może szczęśliwa trójka, może jeden huge fire. Oh my god, bro! Oh my god, co tu się stało? Jest huge Firefly, siedemset pięćdziesiąt milionów. Jestem na zero już z openingu. Let's go, osiemdziesiąt sześć existów by the way, jakby ktoś nie widział.
osiemdziesiąt sześć existów, jest Huge Firefly. Drugi Huge Firefly, czajcie to? osiemdziesiąt sześć sztuk łącznie, ja, ja trafiłem dwie z nich. No i to mi się opłacało, jestem zadowolony już z tego openingu. I to jest to podejście, od początku byłem dobrze nastawiony, a nie jak zwykle, że źle. I to mi oddało. Dobra, to może jeszcze jeden. Jak dropnie drugi, to leci dla was od razu na giveawaya, obiecuję, przysięgam. Jak dropnie drugi, leci na giveawaya. Zobaczmy, co tym razem. Piniatki, spoko, okej, przydadzą się piniatki. Let's go nexcik, let's go nexcik. Może jeszcze jeden Huge Firefly, już mam dobre nastawienie jeszcze raz. Panie Prestonie, słyszy pan? W sumie idźmy do Kitusia, bo tam otwieraliśmy te gifty. Idźmy do Kitusia, siemano, siemano szefie, ja cię tu uwielbiam już, wiesz. Już cię lubimy, już cię uwielbiamy, wiesz. Bardzo cię, przyjacielu, lubię. No to co, może jeszcze jeden Rainbow Shiny. Ostatni gifcik tak naprawdę na dzisiaj, ostatni gifcik. Rainbow Shiny, Rainbow Shiny Firefly, let's go, let's go, Rainbow Shiny, uwaga, czy będzie? Panda Budh na zakończenie. Elegancko. Ja spełniony, czy z openingu jesteśmy na plus? Tak, jesteśmy na plus. Wydałem siedemset niecałe milionów, nie wiem ile tam było dokładnie, sześćset pięćdziesiąt. Zarobiłem, obstawiam, że z wszystkich tutaj otworzonych giftów myślę, że łączna wartość będzie około... Ciężko jest to obliczyć, ale pomiędzy osiemset, chociaż dobra, piniaty trochę spadły też. Ale te potki też tutaj dużo dropnęło, nam tych dużo potek dropnęło, ale obstawiam gdzieś około osiemset a jeden bilion gemów, więc jesteśmy totalnie dzisiaj na plus. A jak jesteśmy na plus, to wy też, widzowie, musicie być na plus. A mianowicie zrobimy sobie konkursik. Tylko co ja bym mógł takiego fajnego wam rozdać, takiego ładnego, takiego coś, coś takiego, wiecie, co idealnie by tutaj komponowało się do tego Firefly'a. Niech będzie ten tutaj pan Huge Mosaic Corgi. Jedyne, co musicie napisać, to wasz nick w komentarzu. Ja bardzo wam, przyjaciele, którzy we mnie wierzyli, dziękuję, bo wiem, że dzięki wam dropnąłem. A, bo ja nie powiedziałem, co musicie jeszcze napisać. Jeżeli chcecie wygrać tego Huge'a, napiszcie słowo kluczowe, które będzie w losowym momencie odcinka, tak, musicie znowu je znaleźć. No i wasz nick. W następnym odcinku pokażemy sobie zwycięzcę. A, i byłbym zapomniał. Macie jeszcze teraz na ekranie zwycięzcę ostatniego losowania Huge'a. Serdecznie, mordeczko, ci gratuluję i nagroda poszła oczywiście do ciebie mailboxem. A póki co to na tyle. Życzę tobie, przyjacielu, przewspaniałej niedzieli. Życzę, żebyś, stary, w nowym update'cie dropnął Titanica. No i co? Siemanu!